Najciekawsze w tym wszystkim i w tej koncepcji grzechów w ujęciu starożytnym jest to, że ona jest bardzo bliska temu, co głosi buddyzm. Jak bardzo jesteśmy w stanie pofolgować sobie i jakim kosztem. My to trochę traktujemy po prostacku, prawda? Grzech, kropka. Ale gniew Boga to już w ogóle, prawda? Skoro to jest grzech, to dlaczego Bóg dostaje od czasu do czasu furii, jak go denerwują Izraelici? To co, jest grzesznikiem, czy nie jest?
Na początku było słowo.
To one mają być źródłem wszelkich innych przewin. To na nich przez setki lat opierano katolickie rachunki sumienia. To je niezliczoną liczbę razy piętnowali papieże w bullach, biskupi w listach pasterskich i zwykli księża w kazaniach, strasząc wiernych wiecznym potępieniem. Nazywam się Rafał Nowak-Bończa. Oto skąd się wzięło siedem grzechów głównych, bo przecież takiego katalogu w Biblii nie ma. Pytać będę religioznawczynię, profesor Elżbietę Przybył-Sadowską, dziekan Wydziału Filozoficznego Uniwersytetu Jagiellońskiego. Dzień dobry, dziękujemy, że znowu przyszłaś do programu Na początku było słowo.
To ja dziękuję bardzo serdecznie za zaproszenie.
Pytanie pierwsze, tak pomyślałem sobie, przygotowując się do tej rozmowy, powinno chyba być takie, skąd się w ogóle wziął grzech? Kto wymyślił grzech? Zanim dojdziemy do tych siedmiu grzechów głównych. Jak to było z grzechem w ogóle?
To jest bardzo trudne pytanie, dlatego że historia kształtowania się w ogóle koncepcji grzechu jest bardzo długa. Częściowo możemy ją tylko prześledzić. W tle tego, czym dzisiaj jest grzech, tej kategorii grzechu są takie rzeczy jak złe myśli, jak demony, które sprawiają, że człowiek zachowuje się tak, a nie inaczej, jak wina.
Ta wina to chyba dopiero w judaizmie, dopiero chyba przy jednym Bogu, prawda?
Nie do końca. Weźmy na przykład kodeks Hammurabiego. Ktoś komuś wyłupał oko. To jest wina, czy nie jest wina, prawda? Ten kodeks jest bardzo jasny. Popełniłeś czyn, spotyka cię taka odpowiedź. I generalnie to są te same założenia, prawda? Za popełniony czyn, tudzież potem grzech, spotyka człowieka kara.
To ja się wyraziłem nieprecyzyjnie. Chodziło mi o to, że wina wobec Boga. To jest kwestia już od judaizmu, potem chrześcijaństwo i islam, nie?
Pytanie, czy grzechy to są winy wyłącznie przeciwko Bogu?
Nie?
Nie. Absolutnie nie. Jakby się tak temu dobrze przyjrzeć, to oczywiście pierwszym elementem, na jaki będą wskazywać teolodzy chrześcijańscy, to będzie wina wobec Boga. Ale to jest także wina wobec siebie i wobec bliźniego. Tak naprawdę nie da się tego oddzielić, ponieważ grzech popełnia się w stosunku do drugiego człowieka albo do samego siebie, a co za tym idzie, ten grzech także dotyka Boga.
Ale nie ma tak, żeby grzech, a może poza jednym bardzo ciekawym, zresztą moim ulubionym, <laughs> kiedy grzech polega na braku działania. I to jest grzech, który w starożytności był nazywany bardzo ładnie acedią i jest też nazywany jeszcze ładniej demonem południa, lenistwo.
Mhm.
Brak działania.
Jeden z tych grzechów głównych, tak swoją drogą.
Oj tak.
Wracając jeszcze do starożytności, tej wcześniejszej, tej przedchrześcijańskiej, już w Mezopotamii było coś takiego jak grzech, prawda?
Nie z tą nazwą, prawda?
Mhm.
Ale sama koncepcja winy i kary w odniesieniu do religii to będą fundamenty tego, co dzisiaj nazywamy grzechem.
No i później mamy kilkaset przykazań w Starym Testamencie, bo przecież nie 10, prawda? Ponad 600 chyba ich jest. I później mamy Chrystusa. No i właśnie, no i skąd te 7 grzechów głównych? Bo przecież Chrystus nic o nich nie mówił.
Z tym, co mówił Chrystus i tym, co potem mówi Kościół, jest tak, że jeden z wielkich myślicieli chrześcijańskich kiedyś powiedział, że jak się chce znaleźć cytat na udowodnienie czegoś w Biblii, to się go znajdzie, w związku z czym tak naprawdę niby o 7 grzechach nie ma mowy, ale te grzechy, które są wymieniane, pojawiają się tak czy inaczej, czasami nie do końca może nazwane, ale pojawiają się w Biblii. Korzeniem wszelkiego zła jest chciwość. To jest Nowy Testament.
Mhm.
A chciwość jest jednym z grzechów.
No tak, ale nie ma tego katalogu, prawda?
Nie ma.
Nie ma czegoś takiego, jak wypisano, to są te grzechy, z których wynikają wszystkie inne grzechy. Chociaż o tej pysze to tam było, bo że z pychy wynika całe zło.
Pycha, nierząd. Oczywiście, że tak. Ale rzeczywiście sama lista grzechów głównych to jest dopiero IV wiek i to jest tradycja monastyczna, tradycja, która jest zbudowana wokół koncepcji doskonalenia się człowieka po to, żeby być bliżej Boga i żeby być świętym. Czyli lista tych grzechów pojawia się jako drogowskaz, nie jako starożytna koncepcja gdzieś tam z kodeksu Hammurabiego i jeszcze wcześniej wina, kara, tylko jako koncepcja mówiąca o tym, że jeżeli chcemy się doskonalić, to musimy się mierzyć z takimi naszymi przywarami, bez zwycięstwa nad którymi nie będziemy w stanie pójść dalej. To jest koncepcja monastyczna. Ona nie bierze się z prostego rozróżnienia pomiędzy winę i karę. Ona się bierze z poczucia tego, że musimy się doskonalić po to, żeby być bliżej Boga. I to rzeczywiście już jest komponent bardzo religijny, ale też i bardzo ładny. Ponieważ jak pozwolę sobie tylko powiedzieć tyle, że jak szłam tu dzisiaj do radia, to tak sobie pomyślałam, że te rozmowa o 7 grzechach głównych we wakacje to jest chyba słaby pomysł, ale sądzę, że nie, że jeżeli zrozumiemy, na czym polega koncepcja tych grzechów i z czym one się wiążą, to się okaże znacznie ciekawsze niż to klepanie ich listy od tak po prostu.
No to na czym polega koncepcja tych grzechów i z czym się wiążą?
Zacznę od czego innego. Mnisi, a zwłaszcza mnisi pustelnicy z pustyni egipskiej, Pozostawali sami z sobą i z własnymi myślami w takich zmaganiach codziennych, znowu posłużę się tym określeniem dążenia do doskonałości, tak pojętej, jak ją rozumieli. Mierzyli się z własnymi przywarami, które im nie pozwalały ich zdaniem na rozwój duchowy. Był taki mnich bardzo ciekawy, jedna z ciekawszych postaci pustyni egipskiej w IV wieku, Ewagriusz z Pontu. Człowiek bardzo wykształcony, przyjaciel wielkich teologów i ojców Kościoła, między innymi Grzegorza z Nazjanzu. Człowiek, który był dość wysoko postawiony w hierarchii kościelnej, choć nigdy nie był biskupem, metropolitą, ale tak naprawdę był osobą blisko związaną z bardzo ciekawymi postaciami, który, jak mówią jego żywoty, opowieści o nim, uciekł przed kobietą, która koniecznie chciała pokazać mu swoją miłość, na pustynię. I na tej pustyni spędził resztę swojego życia, praktykując ascezę.
I tam zmierzył się z 8 rodzajami złych myśli.
Tak, on nazywał to złymi myślami, pustelnicy często nazywali to demonami, czyli te obrazowe wizje tego, jak to pustelników napadają demony po to, żeby ich skłonić do złego, to jest właśnie to. Ale on był tak naprawdę mistrzem życia duchowego, a właściwie jest jedną z nielicznych osób, które zostawiły nam ślady mówiące o tym, jak ten rozwój duchowy przebiegał. I jak przystało na całkiem niezłego filozofa, zrobił to bardzo skrupulatnie. Pisał o tym, przez co trzeba przejść, jakie etapy trzeba przejść w drodze do tej doskonałości. I ja sobie przyniosłam na dzisiaj ściągę.
Bardzo dobrze.
Przyniosłam fragment tekstu jego autorstwa. Ten tekst jest zatytułowany O różnych rodzajach złych myśli. I pozwolę sobie go zacytować. Spośród demonów, które sprzeciwiają się ascetycznej praktyce, pierwsze do walki powstają te, które są odpowiedzialne za żądzę obżarstwa i te, które podsuwają nam chciwość pieniędzy oraz te, które zachęcają nas do szukania ludzkiej chwały. Wszystkie inne po nich po kolei następują, przejmując zranionych przez tamte, czyli najpierw rany człowiekowi zadają obżarstwo, chciwość, no i szukanie próżnej chwały. I wtedy, kiedy człowiek jest odpowiednio przygotowany, to idą kolejne. Nie można bowiem wpaść w sidła nieczystości, jeśli się nie upadło najpierw za sprawą demona obżarstwa.
No prawda?
To jest bardzo ciekawe, prawda? Bardzo ciekawa koncepcja, która mówi o tym, że najpierw sobie folgujemy w jedzeniu, a potem w czym innym.
No może jest tak, że to jest troszkę bardziej pierwotna potrzeba.
Zwłaszcza dla mnicha. Na pustyni, gdzie on musiał sobie wyprodukować <laughs> większość żywności, którą jadł. Ale to jest też taka obserwacja, że jak człowiek jest głodny, to myśli o jedzeniu.
a nie o nieczystości. I myślę, że Ewagriusz się bardzo nie mylił, choć tak naprawdę współczesny człowiek, który tego głodu pewnie nie doświadczył, mógłby się z tym sprzeczać. Nieważne, ważniejsze jest co innego. Ważniejsze jest to, że Ewagriusz bardzo uważnie obserwował siebie, co przychodzi, jakie złe myśli przychodzą po jakich. I to jest zapis jego doświadczenia. To nie znaczy, że wszyscy pójdą tą samą drogą, prawda? Ale pisze dalej. I nie można ulec popędliwości, jeśli nie walczyło się najpierw o pokarm, bądź o bogactwa, albo o chwałę. I nie można uciec od demona smutku, jeśli nie doznało się najpierw braku tych wszystkich rzeczy. Ewagriusz wymienia 8 złych myśli, nie 7 grzechów głównych. Ale ten katalog 7 grzechów głównych mamy po nim. Ja sobie pozwolę jeszcze na koniec tego dłuższego wywodu powiedzieć, jakie to są złe myśli według Ewagriusza, żeby dopełnić tę listę.
Bo troszkę się różni.
Tak, poza obżarstwem, nieczystością i chciwością mamy gniew, mamy smutek, mamy acedię, czyli ten wspomniany już przeze mnie demon południa, mamy próżność i mamy pychę. Rozróżnione, co ciekawe.
Mhm. Później Grzegorz Wielki doprowadził do tego, że to weszło do jakby kanonu nauczania Kościoła katolickiego. Papież Grzegorz Wielki na przełomie VI i VII wieku. I tam już jest siedem grzechów, prawda?
Tak, natomiast nie wiem, czy jest ważna sama liczba, bo tak naprawdę one pokrywają te, wolałabym się trzymać tej koncepcji myśli, albo inaczej, też bardzo ładne słowo pożądliwości, które mają napadać człowieka, który próbuje się, użyję bardzo współczesnego słowa, żeby nie być wyłącznie w tej nomenklaturze religijnej, samodoskonalić. Choć mistrzowie pustyni wściekliby się słysząc coś takiego, bo to jest pycha.
Mhm.
Samodoskonalenie, to, że wydaje się nam, że coś zależy wyłącznie od nas, jest pychą.
A to ta pycha miała być najważniejszym grzechem, grzechem, z którego wypływały wszystkie inne, tym korzeniem, nie?
A, według Grzegorza.
Według Grzegorza.
Tak naprawdę ona jest według Ojców Pustyni grzechem, który pojawia się na końcu. Jako skutek tych wszystkich nieopanowanych żądz wcześniejszych, Grzegorz postawił ją na pierwszym miejscu jako grzech najważniejszy.
Dużą rolę później w usystematyzowaniu jakby tej nauki o tych grzechach głównych miał święty Tomasz, który miał dużą rolę w wielu bardzo polach myślenia filozofii katolickiej, prawda? I on jakby to połączył trochę z augustyńską filozofią tego, że grzech w ogóle to jest przedkładanie mniejszego dobra nad to większe dobro, a tym największym oczywiście jest Bóg, prawda?
Tak. No Tomasz miał taką tendencję do tego, żeby porządkować wszystko, czym się zajął i uporządkował i to. Poukładał w szufladki, wszystko pięknie i oczywiście nadał temu bardzo wyraźny rys związany z tym, że grzech to jest wina wobec Boga.
Jasne. Ale to zawsze było. On to tylko inaczej opisał. To nie jest tak, że w tym, co pisał Ewagriusz, czy tam inni po nim, czy Grzegorz, tego nie było. Ponieważ podłożem takiego religijnego rozumienia grzechu jest to, że grzesząc przeciwko bliźniemu, zawsze grzeszymy przeciwko Bogu. Po prostu.
Z czego wynika ta wielka kariera do dzisiaj tych siedmiu grzechów głównych? To, że rzeczywiście przecież na nich były budowane te rachunki sumienia, te książeczki wszystkie już od początku druku tak naprawdę.
Mnie by zdziwiło, gdyby było inaczej. To jest jeden z takich elementów, który pokazuje siłę tej koncepcji. Jeżeli sobie weźmiemy, a polecam wszystkim bardzo serdecznie, i poczytamy teksty ojców pustyni, czyli weźmiemy tę literaturę dotyczącą kształtowania się grzechu u podstaw, to bardzo łatwo zobaczyć, że one, mimo tego języka takiego trochę omszałego, mówiąc krótko, no tak, i tej terminologii, która jest nam obca, one pokazują zmagania psychiczne człowieka z samym sobą.
Prawie 2000 lat, prawda?
Jak bardzo jesteśmy w stanie pofolgować sobie i jakim kosztem. Na przykład chciwość i skąpstwo, które z nią jest powiązane. Jak przyjrzymy się temu, jak ono działa, czy jest gdzieś granica tego, prawda? Czyli jak bardzo można chcieć pieniędzy i gdzie postawić sobie granice, kiedy już mamy ich dosyć. Są takie przepiękne teksty filozoficzne, które mówią o tym, że ktoś, kto dąży do jak największego bogactwa, nigdy się nie zatrzyma. Skąpstwo, które za tym idzie, gdzie mamy też bardzo ładne teksty pokazujące, że w tle tego jest potrzeba zabezpieczenia samych siebie. Jak bardzo się musimy zabezpieczać? I jak bardzo to uszkadza naszą psychikę, kiedy ciągle myślimy o tym, że musimy coś sobie zgromadzić na starość. Jeżeli sobie przetransponujemy te wszystkie idee na to, co nas najbardziej dotyka teraz, nie myśląc o religii, nie myśląc o tym, jakie to ma znaczenie w kontekście Boga, to się okaże, że to są rzeczy, które nas trzymają trochę w uścisku i pokazują, że jesteśmy uzależnieni od wielu rzeczy. Jeżeli sobie tę listę grzechów przeczytamy dokładnie, nie myśląc o tym, że one mają charakter religijny, to jak bardzo możemy się uzależnić od jedzenia, od picia, od naszych zmysłów, od tego, jak czujemy się bezpiecznie i kiedy czujemy się bezpiecznie, od tego, czy popadamy w złość, gniew, prawda? W sposób taki niekontrolowany. Bardzo mi się podoba takie słynne zdanie, jedno ze zdań Arystotelesa, który mówił o tym, że o wielkości człowieka świadczy wielkość tego, co sprawia, że wpadamy w gniew. Można zaobserwować, prawda? Jak bardzo potrafimy teraz wpaść w gniew z powodu małych rzeczy, maluteńkich.
Próżność? <laughs> Gdzie nie obejrzeć się, tam targowisko próżności.
Pycha, władza, moc, siła.
I teraz pytanie, czy podążając tą drogą jesteśmy szczęśliwsi? No, weźmy sobie wszystkie poradniki psychologiczne. Nie chcę wchodzić tutaj w buty moich kolegów z wydziału i koleżanek, mówiąc o zdrowiu psychicznym, ale dokładnie tak. Znaczy, póki sobie nie uporządkujemy tego i nie powiemy, czego konkretnie chcemy i się tego nie trzymamy, to tak naprawdę te wszystkie żądze, namiętności dyrygują nami. To jest coś, co jest ponadczasowe.
Stoickie.
Stoickie. Oczywiście, bo niektóre z tych elementów mają podłoże stoickie. Ale w chwili, kiedy mówimy, że to jest nauka o grzechu i to jest takie, prawda, chrześcijańskie i takie, to trąci myszką i w ogóle nie chcemy się tym zajmować. A jeżeli sobie zerkniemy na to jako na coś, co może nam pomóc w zrozumieniu tego, jakie emocje nami kierują, to się okaże to bardzo ciekawe. Dlatego polecam Ewagriusza, bo on nie mówi o grzechach, on mówi o złych myślach, które nam przeszkadzają w życiu. Trzeba oczywiście pamiętać, że on był mnichem na pustyni i te wszystkie złe myśli miały towarzyszyć mu w drodze ascetycznej. No niekoniecznie trzeba iść tą drogą, ale naprawdę można sobie z tego wyciągnąć dla siebie bardzo ciekawe rzeczy. Współcześnie także.
To jeszcze odnosząc się do religii właśnie, do katolicyzmu, jak się ma 7 grzechów głównych do 7 grzechów śmiertelnych?
Jedne dawniej były nazywane śmiercionośnymi, drugie śmiertelnymi. Pytanie, czy kogokolwiek dzisiaj interesują takie rozróżnienia?
Mnie interesują.
<laughs> Śmiertelne i śmiercionośne. Te, które przynoszą śmierć i po których już nie ma jak się podnieść. To jest jakby gradacja tego, co sprawia, że umieramy w sposób duchowy od strony religijnej.
Bo to przez niektórych było utożsamiane, a to nie jest to samo przecież. Nawet Tomasz już pisał, że te grzechy główne to nie muszą być wcale akty wykonania tych grzechów głównych, wcale nie muszą być grzechami śmiertelnymi, prawda?
Tak. Tak, ale też chrześcijaństwo polega na tym, i jak się dobrze wczytać w Tomasza, to to tam będzie, że z każdego z nich jednak można się podnieść. I znowu, można sobie to pięknie szufladkować, ale idea chrześcijańska jest bardzo prosta. I ona mówi o tym, że kiedy grzeszymy, to mamy się jak najszybciej podnieść z grzechu i go naprawić. Śmiertelne, no zwłaszcza jeżeli się w nich trwa, no to wiadomo, prawda? Natomiast to jest sedno nauki chrześcijańskiej od każdej strony, że nawet, to zwłaszcza w kościołach wschodnich jest ten element, że nawet po śmierci możemy odkupić swoje winy i sprawić, że ta zmiana zajdzie, prawda? No ale to jest jakby element, który trzeba, znaczy i grzechy, i listę grzechów, i to, że są grzechy śmiertelne, śmiercionośne i tak dalej. Trzeba czytać w tym kontekście, w jakim funkcjonuje cała nauka chrześcijańska. Ten podział ma pokazywać tylko skalę grzechu, czyli to, jak bardzo one szkodzą człowiekowi.
Ale jest coś jeszcze w grzechach i w ich rozumieniu takim starożytnym, nie do końca chyba przeniesionym na to, co mamy współcześnie w tych listach grzechów, takich klepanych, prawda, zapisywanych w katechizmach. Ta lista grzechów ma służyć doskonaleniu, a to doskonalenie ma prowadzić do czegoś, czego nie znajdziemy w opisie katechizmowym. W teologii kościołów wschodnich to się nazywa apateia. Apatia można by przetłumaczyć wprost, ale to nie jest apatia w takim rozumieniu, w jakim my ją rozumiemy dzisiaj. To jest beznamiętność i też znowu nierozumiana w sensie odcięcia całkowitego emocji. Tylko nie ulegania emocjom. To jest ten etap, kiedy praktykuje się życie, w którym nie jesteśmy targani emocjami. I teraz najciekawsze w tym wszystkim i w tej koncepcji grzechów w ujęciu starożytnym jest to, że ona jest bardzo bliska temu, co głosi buddyzm. Jeżeli by się przyjrzeć, tak naprawdę buddyzm mówi o tym, że nie powinniśmy się przywiązywać, nie powinniśmy ulegać emocjom, tylko podążać za tym, przeżywać to, co nas spotyka. To samo mówią mnisi egipscy. Emocje, które nami targają, bardziej nam szkodzą niż nam pomagają. I to jest dokładnie przesłanie listy grzechów.
W buddyzmie zresztą, w hinduizmie podobnie, też jest jakby taki katalog tych grzechów, z których wynikają inne grzechy. Tam w buddyzmie są trzy: chciwość, gniew i głupota. W hinduizmie jest sześć: żądza, gniew, chciwość, zaślepienie iluzją, pycha i zazdrość. W każdej praktycznie religii takie zestawy, często bardzo podobne są.
Tak, no bo trudno nie zauważyć, jak wygląda człowiek na przykład w takim ataku gniewu. To się nie podoba, prawda? Ludzie z napadami gniewu nie są specjalnie mile widziani, prawda?
Tudzież chciwcy,
Chciwcy, leniwcy, z rozpustnikami trochę to się zmienia, ale tak.
rozpustnicy.
No więc tak naprawdę to jest kwestia też odbioru tego, jak się żyje z ludźmi w społeczeństwie. Jasne. Ale z grzechami jest też tak, że jak przyjrzymy się listom tych grzechów, to czasami pojawia się nam zapytanie, duży znak zapytania, czy na pewno każde z działań, które jest podpięte pod grzech, musi być złe. Gniew. No potrafię sobie wyobrazić, prawda, sytuację taką, kiedy wpadam w gniew z powodu tak zwanej słusznej sprawy. I co wtedy?
Zresztą to funkcjonuje w chrześcijaństwie nawet, prawda? Nawet w Nowym Testamencie są te kramy przed świątynią w Jerozolimie.
No, ale gniew Boga to już w ogóle, prawda? Skoro to jest grzech, to dlaczego Bóg dostaje od czasu do czasu furii, jak go denerwują Izraelici? Jezus także, prawda? Tutaj widać najlepiej, jak detaliczne to są elementy. Znaczy my je trochę, ja mam takie wrażenie, że my to trochę traktujemy po prostacku, prawda? Grzech, kropka, zazdrość, kropka.
Bóg mówi w Biblii, w Starym Testamencie, jestem Bogiem zazdrosnym. To co, jest grzesznikiem, czy nie jest?
No, jeśli chodzi o Boga w Starym Testamencie, to wiele wad dałoby się tutaj znaleźć i zresztą będziemy to robić, już robiliśmy, będziemy nadal to robić w programie Na początku było słowo. Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję.
Religioznawczyni, profesor Elżbieta Przybył-Sadowska, dziekan Wydziału Filozoficznego Uniwersytetu Jagiellońskiego. Do usłyszenia, do zobaczenia znowu, mam nadzieję.
Do usłyszenia i do zobaczenia. Bardzo